Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber. <laughs> Tak, wróciłem z wakacji, mam dwa dni opóźnienia co do nagrywania filmów z nowej playlisty festiwalowej. Eee, no i co, nadrabiamy zaległości, akurat ten tydzień playlisty raptem jest wyzwanie fotograficzne, nie ma skarbu, nie ma jakichś przedmiotów kolekcjonerskich, więc tak jakby dużo e, no nie straciłem, a, a też tam dużej mojej potrzeby, pomocy nie potrzebowaliście. E, zadanie fotograficzne jest bardzo proste, ale po prostu nagrywam, żeby było do kolekcji, tak jak wszystkie inne. E, no i co, no to odpalamy playlistę i zobaczymy, co w tym miesiącu, to, co w tym tygodniu się tutaj u nas kryje i co trzeba zrobić. Mamy wyzwanie fotograficzne Pora dać, dać czadu. Sfotografuj samochód Chevrolet Camaro Z dwadzieścia osiem z roku siedemdziesiątego dziewiątego Valle de las Ranas. Więc wybieramy dokładnie ten samochód. Zmień samochód. Bierzemy sobie Chevrolet i szukamy Camaro Z dwadzieścia osiem. I mamy tutaj Camaro Z dwadzieścia osiem siedemdziesiąty dziewiąty rok i mamy tutaj Camaro Z dwadzieścia osiem siedemdziesiąty rok. One są bardzo podobne, ale oczywiście wybieramy siedemdziesiąty dziewiąty. Wsiąść do samochodu. Nawet jeszcze nim nie jeździłem. O, ale się boję, ale kapora pali, kurde. Jak on tu wygląda? No nic, fajny amerykański muscle car. Dobra, odpalamy mapkę i pokazuję wam, gdzie znajduje się ta miejscowość, to miejsce, miejscowość. Mamy tutaj eliminator i po prawej stronie właśnie Valle de las Ranas. Tutaj jest taki, można powiedzieć, kanion z takimi kamieniami różnymi wystającymi, stojącymi jeden na drugim i tak dalej. Więc się respimy. Patrzcie, to jest góra, górny prawy róg y, mapy. Są też tutaj tabliczki X P, X P A. Respimy sobie się tutaj w tym miejscu i robimy sobie zdjęcie. Więc yy, no co, jesteśmy. Wchodzimy w tryb fotograficz-, fotograficzny. O kurde, co tu ja mam ustawione za tryby efektów. Mega kolorowo wszystko. No dobra, robimy po prostu zdjęcie z tymi kamorami tutaj, o. Jeszcze złapę ostrość na tym, na aucie. Mamy auto zaliczone i mamy miejsce zaliczone, więc wyzwanie fotograficzne jest zaliczone. Zdjęcie później zrobię inne na miniaturę. E, wyjdź z trybu zdjęć, tak.
I'd usually say you go faster when you can keep all four wheels to the dirt, but with the amount of air you're getting, <laughs> maybe I'm wrong.
Pyk i zadanie zaliczone. Także jeżeli pomogłem, zostaw łapkę. Eee, jesteś nowy na kanale, zostaw subika. Zapraszam na moje poprzednie filmy, na moje live'y, na Discorda, strzałeczka i do następnego. Cześć!